No, wczoraj wieczór w Ksamilu nie znaleźliśmy nic, żeby się przespać. No i nad morzem miało lać jeszcze dwa dni, wybraliśmy się w góry. Jedziemy w okolice Permet. Tam są takie naturalne, ciepłe źródła, ale po drodze noc spędziliśmy na parkingu, było puściutko, teraz przyjeżdżają auta. Yy, tu jest Blue Eye, yy, źródło, które z potężną mocą bije. Chcieliśmy się tam przejść. Później po drodze jeszcze będzie Gjirokasta. To tam pewnie spędzimy też jedną noc. No i zobaczymy dalej. Pogoda dopisała. W nocy jeszcze lało. Jeżeli ktoś marzy o dzikiej Albanii, to niech się spieszy.
Ostatnie momenty.
Tutaj niedawno jeszcze była ścieżka do źródła. Teraz deptak wybudowany. Znaczy, no ładnie to zrobione jest, ale ładniej by było iść ścieżką gdzieś w zaroślach. Park Narodowy Syrii i Kalter. Następna knajpka.
Szybko idzie tak.
No. No.
pięćdziesiąt metrów. To będzie koniec?
Tu na platformę chodź.
No?
Na platformę. siedem i pół metra sześciennego na sekundę wypływa. Temperatura wody dziesięć stopni.
Ihr müsst leider noch ausharren.
A czyściuteńka woda. Strasznie. A teraz kierunek Gjirokasta. Miasto kamiennych dachów. Tam chyba tam tylko czterdzieści kilometrów, ale jedziemy pomalutku. Jak będzie coś ciekawego, to się zatrzymamy, zjemy coś i dalej. To są ulubione Marysi drogi. Jest w niebo wzięta, jak jedziemy takimi drogami.
Dobra, nie denerwuj. Nie rób stresu większego niż jest.
A ta to jeszcze jest łatwa. Było tam.
No wysoko już jesteśmy.
O, pięknie się śpiewa.
No chyba, że tylko tu staniesz, bo to, to nie wiem, gdzie teraz pojedziesz.
Muszę nawrócić.
No to uważaj, ja wysiądę może.
No, w Gjirokaście jesteśmy od godziny. Całą żeśmy przejechali, żeby zaparkować. Teraz się tu coś zwolni. Akurat trafiliśmy tu już trzeci raz, żeśmy przejeżdżali w tym miejscu. Tylko że jesteśmy strasznie daleko od tej starszej, starej części. Ale na razie zostawimy, a wieczór spróbujemy, tam bliżej parkingi były. Spróbujemy tam podjechać. Może się coś zwolni już. Tam widzę ten zamek.
Tak, ale żeby ulicę to się nie sam mówi zapamiętać, no to...
To tak, trzeba iść.
Pół kilometra.
To zamek odpuszczamy. Idziemy tutaj.
Tu niby jest bazar. O patrz. Uciekliśmy z nadmorza, bo tam leje, a w sumie mieliśmy już dość tych wysokich temperatur, no to mamy za swoje. Patelnia jak nie wiem. A tu się szło ile? Pół kilometra?
Nie, no.
Ale tak stromo pod górę, takimi uliczkami na słońcu.
Patrz, jak tam ładnie wygląda.
Gjirokasta to dla mnie taka wisienka na torcie albańskim. Piękne uliczki. Dopiero z góry widać, wszystkie dachy są z jakiegoś kamienia łupanego, szarego. Mia- mówić też miasto srebrnych dachów. Uparła się na dywanik do kampera. Wzięła, tłumaczę jej, że za szeroki, ale ona nie, skąd? Ona znowu jest mądrzejsza. Będzie docinała jak wykładzinę. I ile?
osiem euro.
osiem euro.
No.
To co to jest, latający dywan, że tyle kasy? No.
<laughs> Wszędzie był po piętnaście, tak chciała po dwadzieścia.
No to byłoby na tyle z Gjirokasty. Idziemy do kampera.
Mierzy ci dywanik.
Tak, Marysia będzie dywanik mierzyła. Nożyczki są, sobie dotkniesz jak wykładzinę.
Nie ma problemu.
No, ja, mu-, ja mówię, że za szeroki.
A ja mówię, że go zmieszczę.
Nie. To nawet przed kamperem będziemy stawiać.
Nie.
No i jedziemy dalej w kierunku Permet. Zobaczymy, czy dojedziemy dzisiaj. <clears throat> Tam zostaniemy, dopóki nam prądu starczy i wody.
Sklepiku może.
Znaczy wodę to tam się gdzieś zatankuje. No i później dalsze plany jeszcze, takie nie za bardzo w głowie.